Dzisiejszym gościem jest pan Paweł Walo, wiceprezydent miasta Otwock. Panie Pawle, pan jest działaczem partii Janusza Korwina-Mikke. Od jak dawna pan działa w tych środowiskach wolnościowych?
No, w środowiskach wolnościowych to jeszcze pierwsze moje środowisko to był jeszcze dawny UPR, gdzie składałem deklarację.
Mhm.
Niestety wkrótce po złożeniu mojej deklaracji UPR się rozpadł, zamienił się chyba w taką partię o nazwie VIP, chociaż nie jestem pewny.
Tak, bo tych partii Korwina było tak dużo, że wszyscy straciliśmy już kontrolę nad tym, jak one się nazywają.
Tak.
Nawet do dzisiaj mamy problem, czy partia pana Pawła nazywa się Wolność czy Korwin. Ale jest pan od dawna w środowiskach takich konserwatywnych, wolnościowych. Jak pan ze swojej perspektywy uważa, czy w naszych środowiskach jest świadomość tego, w środowiskach patriotycznych, prawicowych, konserwatywnych, wolnościowych, czy jest świadomość tego, jak ważne są samorządy, jak ważne są wybory samorządowe?
No, uważam, że niestety tej świadomości nie ma i troszeczkę brakuje mi tego, by w mniejszych miejscowościach nasze środowisko walczyło o mandaty chociażby radnych bądź o współpracę ponad podziałami, bo w takim lokalnym środowisku naprawdę dużo można zrobić i nie tylko w taki sposób jak gdzieś to chociażby w Warszawie, gdzie w teatrach jest lansowana, że tak powiem nieładnie, sztuka nurtu lewicowego, tylko my tu w Otwocku staramy się robić rzeczy niekoniecznie związane jakoś ideologicznie i dać naszej sztuce wolność, więc nie wpychamy w żaden prawicowy czy lewicowy nurt, ale dajemy dużo wolności i chociażby na tym polu można dużo fajnych rzeczy zrobić.
Czyli nawet warto, żeby środowiska prawicowe zainteresowały się samorządami po to, żeby kultura mogła być kulturą, a nie środkiem do propagowania jakichś lewicowych zabobonów, jak to się niestety dzieje na przykład w Warszawie.
Tak, zgadzam się w 100%. Co więcej, te lokalne środowiska, w tych lokalnych środowiskach można powalczyć o różne rzeczy, nie tylko o kulturę, ale chociażby o podatki. No my tu w Otwocku wprowadziliśmy najniższy podatek od środków transportu. My tutaj w Otwocku walczymy z monopolami, bo w sytuacji chociażby rynku śmieciowego, tak zwanego rynku śmieciowego, gdzie Mieliśmy problem do tej pory z tym, że do przetargów w poszczególnych gminach stawały często tylko wybrane bądź to jedna, bądź dwie firmy i tej konkurencji nie było. My się otworzyliśmy na konkurencję, podzieliliśmy przetargi na mniej, mniejsze, dzięki czemu mogły do nich przystąpić małe firmy, a nie tylko ci najwięksi, dzięki czemu powstała konkurencja i spadają systematycznie ceny.
Czy powinna, po pierwsze takie pytanie, bo samorządy, potrzeba struktury terenowej, czy nie uważa Pan, że zaniedbaniem naszych środowisk jest to, że w ogóle się nie tworzy tych środowisk, nie buduje się bazy terenowej? W ogóle to jest takie kwestia, o której ja ciągle mówię, a która moim zdaniem jest ignorowana przez naszych liderów, którzy w ogóle nie zauważają tego, jak to jest ważne.
No zdecydowanie tak. Zobaczymy, jak to się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Tam te środowiska lokalne właśnie są bardzo silne i one później pracują na przyszłych kongresmenów, gubernatorów, a u nas niestety środowiska wolnościowe w samorządzie praktycznie nie istnieje. No, można na palcach jednej ręki policzyć w Polsce miejsca, w którym ludzie o poglądach konserwatywno-wolnościowych działają w samorządzie. No, jest gdzieś koło Lublina samorząd, gdzie wicestarostą jest pan Bartosz Pejo z naszego środowiska. Mieliśmy wiele lat radnego pana Marcina Betkę w Szczecinku, czy tam w gminie jakiejś obok Szczecinka, natomiast to są takie naprawdę pojedyncze przykłady.
A zaistnienie i posiadanie wpływu na losy samorządu, to czy bo ja sobie wyobrażam, że nawet mając, nie wiem, 15% poparcia, tyle, co mogą mieć realnie środowiska prawicy prawicowej, to przekłada się na jakąś obecność, która daje możliwość współdecydowania o samorządzie.
Ale nie trzeba mieć nawet 15% poparcia, można mieć 3% poparcia i wywierać, jak się jest zdyscyplinowanym, ma się pomysł, duży wpływ na to, co dzieje się w gminach, bo miejmy świadomość tego, że lokalnie w partiach politycznych spotykamy naprawdę fajnych ludzi, czy to w Platformie, czy w PiSie. No, to zawsze trzeba patrzeć na człowieka, a niekoniecznie w samorządzie przez pryzmat tego, co ta partia głosi. No, ja mam to szczęście, że tutaj poznałem wielu bardzo fajnych ludzi i w Prawie i Sprawiedliwości, jak i w innych środowiskach, więc wspólnie możemy pewne nasze rzeczy realizować.
I tak jak podkreśliłem, niekoniecznie patrzeć na to, jakie poglądy reprezentujemy partyjnie, bo ważne jest, żeby działać ponad podziałami właśnie lokalnie, a nie partyjnie.
I takie moje ostatnie pytanie, czy przydałaby się jakaś taka platforma wymiany pomysłów na to, co warto i jak zrobić w samorządzie, bo ja sobie wyobrażam, że w wielu miejscach w Polsce lokalni włodarze mają bardzo fajne poglądy, a my tu przez media ogólnopolskie w ogóle nie i czy nasze środowiskowe media w ogóle nie wiemy, co się dzieje w samorządzie i jak można sprawnie rozwiązywać wyzwania, które stoją przed nimi.
Tak, coś takiego ostatnio, takie forum samorządowe przy Kongresie Polskiego Biznesu otworzył pan Sławomir Mentzen. I to jest bardzo fajna rzecz, bo musimy mieć świadomość, że mamy wiele fajnych, chociażby wolnościowych sukcesów w samorządzie. W Jarocinie mamy burmistrza, czy przepraszam, nie mamy my, bo on jest w tej chwili chyba w partii Jarosława Gowina, no ale to jest człowiek, który wprowadził chociażby bon oświatowy lokalnie w Jarocinie.
Mhm.
Więc doprowadził do prywatyzacji wielu szkół i zaczęło to naprawdę fantastycznie działać. I mało kto o tym wie, a tego typu przykłady trzeba promować, pokazywać, że jednak się da coś zmienić w samorządzie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.